Z tej strony znowu ja, czyli wasz ulubiony, wcale nie nudny youtuber MrRolaPolska i witam was w kolejnym odcinku. E, kurde, kursor mi się laguje. E, z Buildbattle. Tak, z Buildbattle. Zagramy sobie w Buildbattle dzisiaj, na Hypixelu oczywiście, a na jakim innym serwerze. E, tak, to jest wstęp. To miało się udać, ale oczywiście e, wstępy mi wychodzą jak zawsze. E, bo jestem tak bardzo doświadczonym youtuberem. jedenaście filmów, Boże, nie wierzę. No, więc tak. Myślę, że tyle na słowa wstępu wystarczy. Oczywiście język mi się plącze jak zawsze. No, to przejdźmy może do rozgrywek, co nie? To do rozgrywek. Ziu. Witam was już w pierwszej rozgrywce. Dobra, to było szybkie. E, nie wiem, miałem, musiałem mieć jakieś okropne opóźnienie z dołączeniem do rozgrywki. Ale już jesteśmy. E, pierwsze wygląda na to, że będzie hamburger. Z czego tu zrobić hamburger? Kurde. To jest ciężka rzecz do zrobienia w Minecrafcie. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie z tym. E, tak. Drewna zrobimy. E, może nawet z takiego. Nie, dobra, zrobimy z jasnego, no bo te bułki są jasne. Tak wiem, robię bułkę z drewna, cicho. Cicho, wszystko jest ok. Nikt się drzazgami nie pokuje, to jest Minecraft, proszę państwa. Tutaj chodzi o to, żeby wybudować jak najładniejsze coś na Buildbattle, a nie coś funkcjonalnego, co by było w normalnym życiu logiczne. Więc tak. W ogóle ostatnio dosyć lubię grać w ten tryb, mało mówiąc. Coś tak. Dzbanowi się oczywiście, te, już widzę te, te komentarze. Jeżeli ktokolwiek skomentuje ten film, to widzę pewnie te komentarze, już dzbanowi chciało się wrócić na YouTube'a. Nie ma co pewnie robić, no to kurde. No, wakacje są tam zresztą. W ogóle możecie napisać w komentarzach, jak ktokolwiek to ogląda, to możecie sobie napisać w komentarzach, jak tam u was wakacje. Chętnie poczytam, chętnie odpiszę na komentarze. Moja widownia przecież nie jest jakaś super idealnie, idealnie wielka, tak? Jakaś super wielka. E, dobra. Co ja w ogóle tutaj robię? E, sałata. Co by tu jeszcze strzelić? Nie wiem, majonez. O, takie coś. O, super, świetnie. Albo ser, albo coś innego. Nie wiem, zobaczymy. E, zobaczymy w ogóle, jakie ludzie tutaj będą mieć budowlę. Mam nadzieję, że coś ciekawego się trafi. E, nie powinienem tego zrobić inaczej. Dobra, zobaczymy. Albo okej. Zrobię to już tak. Bo jeszcze jeden grubsze, to ta bułka by troszkę dziwnie wyglądała.
E, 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 nie, nie, nie. I tutaj też to samo analogicznie. Albo tu możemy jeszcze zastosować scho- nie, schodki będą źle wyglądać na rogach. Ale tutaj mam rogi. No nie przemyślałem tego na samym początku. Cóż, tak bywa. E, no i co by wam tutaj powiedzieć, no. Nudzi mi się, to wracam na YouTube'a, tak? No. Żaden, żaden ze mnie super YouTuber to nie jest. Ale przynajmniej coś tam robię. Jezus, po dwóch latach praktycznie. Nic nie robienia. E, no, myślę, że ta bułka wyszła w miarę. E, możemy jeszcze zrobić jakieś... E, tak? Nie, bo ta bułka wtedy wygląda jak dach i to jest właśnie głupie, że jak z półpłytek tak zrobię, to nie można zrobić maku ani niczego takiego. E, w ogóle... E, dobra. To jak tak, jak w takim razie tak, to ja zrobię teraz może jeszcze jakieś przystawki do tego zróbmy, nie wiem, frytki albo coś innego, no. Tylko jakieś frytki, e, pudełko na frytki trzeba zrobić bardzo tak. Tak, nie, nie umiem budować frytek, nigdy nie robiłem w Minecrafcie frytek, więc nie oczekujcie ode mnie czegoś super. W ogóle możecie napisać, czy od ostatniego razu, jak nagrywałem, a nagrywałem dosyć dawno Buildbattle, oj dawno, to był chyba specjal świąteczny czy coś takiego, kiedy grałem w Buildbattle w edycji świątecznej, to możecie napisać, czy moje budowanie się poprawiło, czy nie. Nie sądzę, żeby się jakoś poprawiło dużo. No ale tak. Co by tu zrobić? Nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak to ugryźć. Zrobimy to tak. E, nie wygląda to jak frytki, co nie? <laughs> E, może jak zastosuję inny odcień, tylko nie mam innego odcienia. E, kurczę, to jest akurat ciężka rzecz. Dobra, nad hamburgerem się miało skupić. E, co? To, to ja teraz nie wiem, nie, to trzeba inaczej przemyśleć. A ja mam dwadzieścia sekund, kurde. E, no to chyba nie zrobimy. To chyba hamburger sam taki sobie zostanie. E, no nie wiem, jeszcze spróbuję dorzucić ten mak, cokolwiek na górę, tak. Tą dekorację, tutaj gdzie się da, oczywiście. E, e, tak, o, o, proszę bardzo. Idealnie. I to, to jest bardzo ciekawy hamburger. Ale wygląda jakby tak, jak statek kosmiczny łączył się. Bardzo ciekawy pomysł, bardzo ciekawy. E, to jest, ojejku, no pixel art, no sorry, ja takiego czegoś nie mogę respektować, bo zbyt często takie rzeczy wygrywają. To jest super. To jest super zrobiony hamburger.
Bardzo ciekawy pomysł w ogóle na to. E, kolejny pixel art, ojejku. No niestety to nie jest żaden tryb malowania, tylko to jest tryb, żeby zbudować coś rzeczywiście. To jest jakieś... Nie, nie wygląda mi na to na burgera. Nie no, świetnie. Brawo za kreatywność po prostu. Ojejku, nienawidzę takich ludzi, co tak po prostu wchodzą i nic nie robią, tylko stawiają jeden klocek, jedną główkę, super, jest zrobione. Bezużyteczne zaśmiecanie, no. Okej, powiedzmy, jest to jakiś burger, postarał się ktoś. To jest... O, sorry, okropne. Ja, ciekawe, że dirt użyty za mięso, ale raczej tekstura nie jest zbyt podobna. Nie wiem, okej. Powiedzmy, że okej. Szklanka wody, bardzo ciekawe. No i mój burger. To małe okrucieństwo. A, tak. Tak, dobra, zobaczmy, co tu ma. To jest ciekawe. W sensie... Okej, w sensie nie wiem, co to jest. To nie jest żadne taco, burrito czy cokolwiek. To jest burger, ale taki dziwny. O czym ja w ogóle gadam? Gadam o taco, burrito, a to jest... Budować ma się burger, nie? To też jest bardzo fajne. Ale takie nie zasługujące na jakieś wyższe noty, myślę. To jest takie sobie... Wiem, że bardzo nierówno oceniam, ale... Cóż... Nie no. Świetnie! Jak powiedziałem już, uwielbiam takie prace. Bardzo się gościu napracował oczywiście. Eee, tak. No, to jest, jesteśmy już... Ech, jesteśmy już w kolejnej rozgrywce. Eee, kolejnej rundzie. Eee, co tutaj jest? Nie wiem. Eee, toothpaste. O, toothpaste wygrało, świetnie. Totalnie nie wiem, co zbudować, ale takie dzisiaj bardzo związane z jamą ustną mi się trafiają tematy. Eee, tak. Nie wiem, jak się za to wziąć. Eee, dobra, zrobimy cokolwiek. Eee, albo już chyba wiem. Tylko to jest takie bardzo, bardzo dziwny pomysł. Ale okej, może wypali. Zobaczymy. Eee, to będzie musiało być na trzy w takim razie. To będzie musiało być tak. I chyba już źle zrobiłem coś. Coś źle zrobiłem. Eee, jak ja to chciałem? E, mm, dobra, to zrobimy to inaczej.
Zrobimy to inaczej troszkę niż był mój pierwszy zamysł co do tego, ale okej. No problemo tutaj. E, tak. Robię to podobnie jak zawsze robiłem kartony mleka w Minecrafcie oczywiście, ale no. Ale wy tego nie widzieliście. Więc mogę sobie teraz zrobić co chcę, bo wy nie widzieliście wcześniej jak budowałem na Buildbattle. Tak, yy, świetnie, dobra. Yy, poza temat wypadam okropnie. E, tak, co my tutaj, co ja tutaj chciałem zrobić? Co ja tutaj chciałem zrobić? Chciałem to zrobić... E, będzie takie zwężenie za chwilę. E, nie wiem. Nie wiem. E, to przydałoby się jakoś niesymetrycznie zrobić. Dobra, to zrobimy inaczej. Zrobimy taką okropnie spłaszczoną tubkę pasty. Nie wiem jak to wyjdzie. Nie wiem. Nie pytajcie się mnie jak to wyjdzie. Nie wiem totalnie sam, ale okej. Okay. Um, co ja robię? Co ja robię? Nie, nie tak to ma być. Nie tak. Nie tak, totalnie inaczej. Wow, dobra, nie. Jeszcze inaczej, źle. Albo dobra, zostawmy to tak jak jest już. Niech będzie tak jak jest. E, jeszcze tu zrobimy takie coś z quartz slabów. Um, no i powinno być ok. Dobra. Tu już ten temat zostawiamy. Czas wracać do, budować te, do budowania tej tubki. Jejku. Ale mi się język plącze okropnie dzisiaj. Okropnie. E, straszny, strasznie plącze mi się język. Strasznie okropnie. Zła i okropna rzecz. E, dobra, mm, tak to jest. E, w sumie mógłbym to tak zostawić, ale ja chcę coś innego tutaj zrobić. Nie. Gram oczywiście na jeden czternaście, bo to jest jak najbardziej odpowiednia wersja do tego i teraz nie wiem jak to zrobić. E, nie wiem, tak i takie coś? A okej, powiedzmy. E, o, no, dzi- dziwne to jest, dzi- dziwnie to wygląda. Szczerze mówiąc dziwnie. E, tak, zrobimy tutaj taki paseczek. Ozdobne takie coś i tutaj. Tutaj takie coś. Tak, bardzo to ozdobne, wiem. Okropnie ozdobne. E, dziwna ta tubka jest, bardzo dziwna. Dziwnie wyszła. E, tak. E, mm, nie. <laughs> Co ja robię? Nie, nie wiem, nie wiem co robię. Nie wiem co robię, nie mam pojęcia. Okropna rzecz. E, nie, nie krzyż, to nie, to nie czas na krucjatę. E, dobra.
E, ale to dziwnie wyszło. E, to zróbmy jakąś teraz ciekawą pastę. E, z czego by tutaj zrobić? Z tych dwóch kolorów powiedzmy, że zrobię pastę taką, która sobie tu wypływa, nie? O, świetnie. Moje skille budowania oczywiście są jak zawsze na najwyższym poziomie. E, tak. Wcale nie próbuję reprodukować... E, repro, no, świetnie Rola. Wcale nie próbuję odtworzyć takiej pasty ter, termoprzewodzącej. Jezus. Termo... Yy, pasty do zębów. Co ja mówię? Za dużo, za dużo budowania komputerów. W ogóle... Czy to może zapowiadać przyszły film? Kto wie, kto wie. Kto wie, czy to może być coś wspólnego z przysz- przyszłym filmem. E, przydałoby się tu szczoteczkę strzelić, ale nie wiem, czy zdążę jeszcze z szczoteczką do zębów. E, nie, nie zdążę. To zrobimy coś takiego. Bardzo szczoteczka do zębów oczywiście, to, tak. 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 Bardzo szczoteczka do zębów. To jest ciekawe. Takie dziwne, ale ciekawe. Czemu to jest... A, to jest taki płyn do płukania ust. E, tak, moja tubka oczywiście świetna, piękna. Tak, świetna. Świetna, po prostu świetna. E, dobra, co my tutaj mamy? E, nie, nie wiem. Nie wiem, wolę nie wiedzieć. E, tak, co my tu mamy? To, to jest ciekawy pomysł. To jest bardzo ciekawy pomysł. Ale takie wykonanie troszeczkę średnie. E, to jest, co jest, to nie wiem. E, szczerze mówiąc, nie, niezbyt dużo zrobione. E, to też jest jakiś pixel art, ale też to tak e, średnio. No sorry. E, co my tu mamy? Nie no sorry, ale... Ale nie. Nie. E, dobra, to jest ciekawe. Ale takie... No pixel art, no sorry, to nie jest rysowanie. To jest Buildbattle, tak? Macie zbudować w trzy D, w Minecrafcie. W sensie nikt nie mówił, że w trzy D, ale ma być ładne. To, to było ładne. E, średnio tutaj jest. E, co? Które miejsce w ogóle ma? O, drugie. Bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie. E, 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 wyjdź mi z czatu. Nie chcę czatu. Dobra. No to na tyle z tych rund. Więc w takim razie to by było na tyle z całego naszego dzisiejszego filmu. E, mam nadzieję, że wam się spodobał. E, mam nadzieję, że nie powiększył waszej depresji. E, tak, depresja nie fajna rzecz. Nie, nie fajna rzecz.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to możecie sobie tam łapkę w górę kliknąć. Coś takiego istnieje, tak? Od dawna już na YouTubie. Ja, do nicz- ja nikogo do niczego nie zmuszam, nie, ja, ja, ja tam nikogo nie zmuszam. Nikt nic nie musi robić, ale jak się wam podobało, jak jakimś cudem wam się to spodobało, jak jakimś cudem dotarliście do końca, to nie wiem, możecie napisać w komentarzu, e, e, nie wiem co. E, szybko jakiś y, ten, o, lampka, napiszcie w komentarzu lampka, tak, lampka, żarówka, cokolwiek. E, napiszcie albo że dotrwałem do końca, cokolwiek napiszcie w tym komentarzu, żeby było sensownie tylko. E, tak, więc dzięki za oglądanie. E, no, i w sumie to by było na tyle. Cześć!